Powiat Nowotarski jest jednym z partnerów projektu LIFE EkoMałopolska dla klimatu i energii. W ramach projektu w powiecie pracuje doradca do spraw klimatu i środowiska.
Zadaniem ekodoradcy do spraw klimatu i środowiska jest realizowanie szeregu działań, między innymi podejmowanie akcji edukacyjno-informacyjnych, organizowanie wszelkiego rodzaju wydarzeń, między innymi na przykład pikników ekologicznych, wszelkiego rodzaju warsztatów edukacyjnych dla mieszkańców powiatu nowotarskiego. Również jako ekodoradca prowadzę szereg działań edukacyjnych, na przykład w szkołach, między innymi warsztaty odnośnie prawidłowej segregacji odpadów, jak również w jaki sposób można oszczędzać energię. Mieszkańcy przede wszystkim potrzebują informacji odnośnie tego, w jaki sposób można na przykład otrzymać dotację albo dofinansowanie na ocieplenie domów i budynków, które spowoduje to, że budynki będą mniej energochłonne. Dzięki temu ograniczymy emisję gazów cieplarnianych. Mieszkańcy także potrzebują informacji odnośnie skutków zmian klimatu i jak one wpływają na jakość ich życia. Głównym założeniem jest to, żeby osiągnąć cele klimatyczne założone w Regionalnym Planie Działań dla Klimatu i Energii.
Moje działania odnośnie klimatu i odnośnie środowiska rozpoczęły się w zasadzie od pierwszego kontaktu z panem Bartkiem. Zaczęło się od tego, że we wszystkich salach lekcyjnych w naszej szkole są kosze do segregacji śmieci, co nie było sprawą oczywistą. Później dalej poszliśmy z inicjatywy pana Bartka w działania edukacyjne. Zorganizowaliśmy prelekcję edukatora z Babiogórskiego Parku Narodowego na temat form ochrony przyrody, ochronionej flory fauny Babiogórskiego Parku Narodowego. Krokiem dalej było zorganizowanie wejścia na Babią Górę, na Diablak, dzięki któremu młodzież mogła na własnej skórze doświadczyć kontaktu z przyrodą, z bogactwem parku.
Ja od dwudziestu lat staram się uświadamiać społeczeństwu i działać na rzecz ochrony mokradeł. I od kilkunastu lat zdaliśmy sobie sprawę, że to działanie jest ważne nie tylko dla ochrony ginących gatunków roślin i zwierząt, ale też dla nas ludzi, właśnie dlatego, że torfowiska są jednymi z najważniejszych w biosferze regulatorów klimatu.
Z mojego punktu widzenia jako leśnika troska o klimat to jest przede wszystkim ochrona ekosystemu leśnego, bo tak naprawdę musimy pamiętać, że szereg gatunków występujących u nas w drzewostanach w przeciągu kilkunastu lat może zniknąć z naszego krajobrazu.
Od działań edukacyjnych wszystko się tak naprawdę zaczyna, bo to edukacją uświadamiamy zarówno młodzieży, jak i de facto ich rodzinom problematykę związaną z klimatem, z ochroną klimatu i tak naprawdę to współczesna młodzież będzie decydowała, ich działania będą decydowały o tym, w jakim kierunku ten nasz klimat pójdzie. Stąd właśnie myślę, że to właśnie edukacja jest tym początkiem, który później wpłynie na ich świadomość, na ich dalsze działania i codzienne wybory, jakich będą dokonywać.
Powiat Nowotarski, realizując projekt LIFE I P EkoMałopolska, jest zaangażowany w szereg działań, w szczególności związanych z edukacją i poszerzeniem świadomości społeczeństwa w zakresie zmian klimatu oraz obniżenia emisji. Nasz doradca realizuje działania w zakresie edukacji ekologicznej skierowanej przede wszystkim do młodego społeczeństwa, które staramy się uwrażliwić na działania proekologiczne czy działania prośrodowiskowe, które doprowadzą do tego, że nasze społeczeństwo w przyszłości będzie miało świadomość zagrożeń, jakie powoduje współczesność.
Największym osiągnięciem jest to, że mieszkańcy coraz więcej mówią na temat zmian klimatu i tak naprawdę myślą, w jaki sposób można zapobiec skutkom zmian klimatu.
Projekt LIFE EkoMałopolska, finansowany z programu LIFE Unii Europejskiej oraz Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.